Hello, hola, bonjour i ni hao! Zapraszam do naszego nowego domu. Jeśli pierwszy raz mnie oglądacie, jestem Barbie Roberts i jestem tak podekscytowana, że nawet nie wiem, od czego zacząć.
Może od przeniesienia kilku pudeł? <laughs>
Ups, wybacz, oczywiście. Na szczęście mam podzielną uwagę. A to jest Ken, najlepszy przyjaciel i sąsiad właściwie od zawsze.
Od waszej pierwszej przeprowadzki.
Tak, od kiedy przeprowadziliśmy się do Malibu, a dzisiaj, prawie dziesięć lat później, moja rodzina nareszcie wprowadza się do naszego domu marzeń, który stoi dokładnie w tym samym miejscu, co poprzedni stary dom.
Czyli na starym cmentarzysku piratów.
Arr! <laughs> Stacy, nie ma tu duchów z drewnianą nogą, ale ciekawe jest to, że wszyscy pomagali go zaprojektować.
Mój pokój jest najfajniejszy.
Wszyscy mówią to samo. Pokój Skipper i Stacy jest najfajniejszy. Ale poczekajcie, aż zobaczycie mój pokój. To był jeden z tych wspaniałych, idealnych poranków w Malibu. Ups, moja wina! <laughs> Potem było już dużo lepiej.
<gasps> Nie mogę uwierzyć!
Nic nie szkodzi. W sumie to może być i bez muzyki.
Nie chodzi mi o płytę. D J Cheapshot zwichnął nadgarstek, kiedy skreczował na jednym z koncertów. No wiecie, to ten D J, przed którym zawsze gram. Chcę, żebym go zastąpiła na letnich rytmach.
Wow, letnie rytmy? To chyba ten słynny festiwal na pustyni. A...
Na którym są tysiące, jak nie setki tysięcy ludzi?
Daisy, zjawi się tam więcej ludzi niż jest mieszkańców całego Malibu.
Jasne, rozumiem. Dużo ludzi.
Super! Ekstra! Jak zagwizdać tak jak na meczach sportowych? Chciałabym umieć tak gwizdać.
Daisy, to niesamowite, prawda? To spełnienie marzeń, a ja będę mogła powiedzieć, że znałam cię przed, bo teraz właśnie jest przed.
Mogę wymyślić twój sceniczny look. Coś wyrazistego, ale nie przytłaczającego. Okej, może przytłaczać.
Ja mogę skakać dla ciebie ze sceny. Uwaga, łapcie!
Wiecie, co to oznacza?
Jedziemy w trasę! Jedziemy kamperem Barbie!
Tak, nie ma to jak jej wymarzony kamper.
Patrz na to, Barbie! Nauczyłam ją paru sztuczek. Na pewno zaimponuje właścicielom. Dobrze. Księżna, siad! A teraz goń własny ogon. Teraz do góry i poproś. I co o tym myślisz?
Ech, pięknie. Dziwnie, ale pięknie. Wiesz co? Na wszelki wypadek mam też zapasowe sztuczki.
Um, um.
Puk, puk! Masz coś na moją wyprzedaż garażową?
Chelsea, rozejrzyj się. Odgruzowałam swój pokój. Uwolniłam się od materialnych dóbr.
Ha?
Um.
Hmm. Serio?
Ech, płyty to nie śmiecie. To, to styl życia.
Masz tutaj coś, co nie jest płytami? Na przykład to. Zdjęcie z autografem Hello Creamy.
Jeśli uważasz, że ktoś się zechce, nie wiem, czy to prawdziwy autograf, skoro Hello Creamy nie istnieje naprawdę.
Właśnie dlatego jest takie wyjątkowe. Wezmę je.
W porządku, jeśli to sprawi ci radość. Dobrze, na czym skończyłam? A, o, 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 chyba tu. O...
Księżna gotowa? Zaczynaj. Brawo, księżna!
Do boju, do boju!
Brawo!
Genialne! Jej właściciele na pewno jej nie sprzedadzą.
I co, Harriet? Myślisz, że będą pod wrażeniem tego, co potrafi?
Za chwilę się przekonamy. Właśnie przyjechali.
Co? Księżna należy do nich?
Rerdonowie.
Zwierzęta!
W porządku, mamy jedną godzinę. Bierzmy się do roboty.
Hmm. Myślę, że te części składają się w jakąś całość.
Wskazówka! Tak, zaraz wyjdziemy. Hmm, w globusie są dwie pineski. <gasps> Podróżujący nie byli tylko w różnych czasach. Byli też w różnych miejscach.
Hmm. Hej, Niki, pomóż mi z tą układanką.
Patrzcie na to! Złożyłam z tego lornetkę. O co tu chodzi?
Wyszliśmy już? I na co komu lornetka w pokoju bez okien? A poza tym to w ogóle jest legalne?
Ha, dziwne. Wszystko jest w niej podwójne.
Hmm.
Barbie, chodź na chwilę. Tak sobie myślę, że ta cała historia jest o pewnej parze, o dwojgu ludziach.
Chcesz powiedzieć, że jeśli nastawimy zegar na drugą...
Może uciekniemy z wehikułu czasu.
Myślę, że wpadłeś na pewien trop, agencie Carson.
Zwijać się! Mamy tu poważne sprawy do załatwienia.
Tak, do zobaczenia nigdy.
Daisy chciałaby nagrać falę, więc sobie nie pójdziemy. Ale na plaży wystarczy miejsca dla wszystkich.
Na plaży wystarczy miejsca dla wszystkich! Eee, błąd. Tu jest jedyne w Malibu boisko do dyskowego golfa, a my musimy potrenować przed jutrzejszym turniejem, dziewczynko.
Okej, na pewno jakoś się dogadamy. Daisy, ustawimy mikrofon, a René rozstawi siatkę.
Robi się!
Stary, i co teraz? <laughs> No tak. A posłuchajcie tego. <laughs> To, to dobre, nie?
Fuj, bardzo to dojrzałe.
Zaczęło się wyboiście. Próbowałyśmy wybrać lepszą drogę.
Ohoho, świetny rzut!
Oj, przeszkodziłam panowie. Sorki.
Poważnie?
Co? Co to było?
Trey chciał dobrze wypaść przed kolegami. Jasne. Wystarczyło odciągnąć go na bok i wypracować jakiś kompromis. Słucham.
Nigdy nie pójdę na kompromis.
Abracadabra!
A, sztuczka z kapeluszem. Co w nim chowasz? Królika?
Cicho! Asystenci nic nie mówią.
Racja. Nie chcę wystraszyć słodkiego króliczka. Śmiało wyciągnij tego uroczego, puchatego. Aaaa! Co? To, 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 to nie topesz, Grayson! Skąd go tu? A, a, sio, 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 idź sobie, idź sobie! Ło!
Mój nietoperz!
Auć!
Wracaj!
Grayson, stój! Mam cię!
Nie! Zaraz ucieknie!
Hej, Ken, powiesz, co tu się dzieje?
To Grayson, wnuk właścicielki i chyba powód, dla którego tu jestem. Mam go niańczyć.
Puszczaj mnie! Nie potrzebuję opiekunki!
A chyba nie do końca o to ci chodziło.
Ani trochę, ale radzę sobie. Muszę pokazać pani Crawford, że daję sobie radę. Dobra, na nogi, kolego. Za chwilę wrócę.
Ach.
A ty co planujesz?
O, hej. Um, lekcję pilotażu, ale mogę pomóc, jeśli chcesz.
Leć, poradzę sobie z Graysonem.
A, a, Okej.
<laughs> Grayson! A? Grayson, to stół do akupunktury!
Tada! Ups!
Ta, musisz jeszcze poćwiczyć. Au!
Dziwne. Gdzie się wszyscy podzieli?
Obstawiam apokalipsę zombie albo inwazję kosmitów.
<laughs> Halo? O, tak, panie Kralnik. Co? Serio? Nie wiedziałam. Jasne. Dzięki. Odwołał wizytę. Mówił coś o jakimś ataku pcheł.
To był mój trzeci strzał.
Poważnie?
Normalnie nie uwierzycie. Miasto ogłosiło, że plaga pcheł występuje w promieniu pięciu kilometrów.
Miałem rację.
Nie wolno trzymać zwierzaków w domu, dopóki nie odkażą osiedla. To oficjalne zarządzenie.
A szczenieczki?
Zabierzemy je do tego hotelu dla psów.
Teraz je zabieracie? Przecież to tak daleko.
O, nie mamy wyboru. Rano mają zrobić dezynsekcję. Wrócą jutro po południu.
Ale co to oznacza?
To chyba oznacza, że mamy dziś wolne.
W takim razie, kto idzie popływać? Woohoo! Au! Ta, powinienem go wcześniej napełnić.
Ach, słyszysz to, synu?
Ach, słyszę tylko ciszę i spokój, tato.
Teraz nie pora na odpoczynek!
Au.
Wstawać natychmiast! Pchły to był jedynie pierwszy krok planu. Trey, daj mi swój telefon.
Nie możesz zadzwonić ze swojego?
Nie pasuje mi do ubrania. Halo? Wypożyczalnia zwierząt? dwadzieścia cztery na siedem? Darmowa dostawa?
Dzień dobry, Chelsea. Dobrze spałaś?
Aha, nadal śpię.
<laughs> Co?
Jestem pewna, że śnie. Jak inaczej wyjaśnisz to, co jest w ogródku?
Eee...